Toksyczny papier do pieczenia. Sprawdź, co przenika do Twoich wypieków. Papier do pieczenia to specjalnie powlekany arkusz, który zapobiega przywieraniu wypieków i potraw do blachy lub formy. Dzięki swojej powłoce jest odporny na wysokie temperatury. Niestety podczas pieczenia potencjalnie szkodliwe substancje mogą przedostać się do naszego organizmu. Czy słyszałeś kiedyś o P F A S? Odnosi się do per- i polifluorowanych substancji alkilowych, które często określa się jako wieczne chemikalia. Niemiecka Federacja Ochrony Środowiska i Przyrody Bund zwraca uwagę, że substancje te występują niemal wszędzie i dlatego można je wykryć we krwi większości ludzi. Ze względu na swoje właściwości hydrofobowe i tłuszczowe, P F A S stosuje się między innymi w większości papierów do pieczenia. Chociaż ich stężenia pozostają w określonych granicach, eksperci ostrzegają, że te trujące substancje wyparowują w wysokich temperaturach i mogą w ten sposób przedostać się do żywności i powietrza. W związku z tym zaleca się, aby nie umieszczać papieru do pieczenia zbyt blisko elementów grzejnych piekarnika i najlepiej nie używać go powyżej dwustu dwudziestu stopni. Lepiej jednak całkowicie z niego zrezygnować. Centrum Konsumenckie w Hamburgu sugeruje posmarowanie blachy margaryną lub olejem roślinnym, a następnie posypanie mąką lub bułką tartą, aby zapobiec przybieraniu. Kliknij po więcej na polski obserwator kropka e u.